Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Dzisiaj dziesiąty, więc e, Super Nintendo. E, na początku, zanim zacznę, chciałem przeprosić za hałasy z otoczenia, które się tu będą pojawiać, e, ponieważ do moich dzieciaczków przyszło dwóch sąsiadów i jest ostra zabawa Lego, e, krzyki i tak dalej. E, ok, na dzisiejszy odcinek miałem dwóch kandydatów, dwie gierki. E, pierwszą był e, Donkey Kong, ponieważ jest to według mnie najlepsza gra, jaka jest na Super Nintendo pod względem gameplayu, pod względem grafiki, to jest totalne mistrzostwo świata. A drugim kandydatem była gra, która, która wygrała, a mianowicie Rise of the Robots, która jest według mnie i według większości chyba ludzi na świecie najgorszą bijatyką, jaka się pojawiła w, w historii elektronicznej rozrywki. No ale po kolei. W dziewięćdziesiątym pierwszym roku pojawił się Street Fighter dwa, który był, jest piękną gierką z ogromną ilością postaci, ciosów, z grafiką, która wyglądała pięknie, komiksowo, dla mnie przynajmniej, w którą zagrywali się totalnie wszyscy. Ja zresztą też chodziłem do kumpla Suchara, który, który na Amidze ją odpalał. Bardziej tam byłem widzem niż graczem, ponieważ byłem <laughs> mega cienki i po prostu rozwalali mnie tak szybko, że żadnej frajdy im nie sprawiało granie ze mną. Więc nie dziwię się, że Suchar tam z kumplami wolał innymi zaproszonymi grać niż ze mną, no bo to, to żadna frajda ze mną była. W każdym razie gierka przepiękna. W dziewięćdziesiątym drugim roku pojawił się Mortal Kombat, który znowu pozamiatał totalnie wszystko. Digitalizowane postaci, masakra ilość ciosów, fatality, różnego rodzaju uppercuty, podcięcia, no było tego ogrom. No i w dziewięćdziesiątym czwartym roku pojawił się Rise of the Robots. Była to gra, która miała ogromną kampanię reklamową w, w czasopismach, w prasie, w prasie z grami. Była reklamowana jako gra, jako gra, która wprowadzi zupełnie nową jakość grafiki. Było tam bardzo szeroko rozpisywane na temat tego, że grafika była renderowana na stacjach graficznych w programie trzy D Studio, którym zresztą później, jak dorwałem peceta, bawiłem się w wersji, wersji Max, trzy D Studio Max. No oczywiście jedyną rzecz, którą tam umiałem zrobić, to było stworzenie kuli wypełnionej teksturą i obracanie jej, ale no nieważne. Takie narzędzie w, w rękach fachowców naprawdę potrafiło wymiatać. No i Rise of the Robots, wszystkie postaci, tła były robione właśnie w trzy D Studio, więc to już na papierze robiło naprawdę zajebiste wow. Druga rzecz, muzyka też została tam zrobiona przez jakiegoś mega machera, teraz nie powtórzę Wam kogo, bo zapomniałem. No i trzecia taka rzecz, która miała pozamiatać też w ogóle Mortala i, i, i Street Fightera, to była sztuczna inteligencja. Więc jak takie rzeczy czytało się w prasie, no to czekało się na tą gierkę. No i w dziewięćdziesiątym piątym roku w końcu dorwałem ją w swoje łapy.
Odpaliłem na swoim pececie, e, załatwił oczywiście ją Suchar, mój, mój kumpel, który miał zaprzyjaźnionego dystrybutora oprogramowania gdzieś tam niedaleko. No i rzeczywiście odpaliłem i grafika robiła wrażenie. Na, na pececie była w, w trybie S V G A sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt. Wyglądało to wszystko pięknie. To był, to była mm, zupełnie inna grafa niż Mortal, bo Mortal był taki fotorealistyczny, a tutaj były no jednak te, te, te roboty tam na, na, narysowane, prawda? Ale wyglądały świetnie. Muzyka też pamiętam, że była całkiem okej, te dźwięki, takie metaliczne poruszanie się tych robotów, ciosów, wszystko to było, było, było spoko. No ale jak już gierkę się odpaliło, no to pojawiło się parę problemów. Pierwszy problem był taki, że w single playerze, a ja jako jedynak, który głównie siedział sam przed kompem, no to raczej nie miałem do dyspozycji brata, z którym mogłem pograć, więc grałem w single playera. No i w single playerze mieliśmy do dyspozycji tylko i wyłącznie jednego robota, tego, tego fioletowego czy tam niebieskiego, z, z, no, no głównego robota Cyborga. I tyle. Druga sprawa, która mnie załamała, to ilość ciosów. No, miało się doświadczenie po Mortalu, że co innego się dzieje, jak idziemy w tył, damy low kicka, podcinamy, idziemy w tył, dajemy wysoki kopniak, walimy z obrotu wysoko. Możemy woli, walić w brzuch, możemy przeskakiwać z wyskokiem, z pięścią, no kombinacji było mnóstwo, do tego fatality dochodziły, więc Mortal totalnie rządził. W Street Fighterze też było tego dużo, a tutaj? Tutaj dupa. Mieliśmy trzy rodzaje uderzeń pięścią, trzy razy nogą, one się różniły po prostu siłą. Tutaj nie było jakichś takich spektakularnych podcięć i innych działań. Specjalne ciosy, no, były jeden albo, albo dwa i to dupy nie urywały. Więc już to zniechęcało do gierki, bo, bo cała walka sprowadzała się tylko do pięść noga, pięść noga, no dramat. No i najgorsza rzecz w tym wszystkim to jest ta reklamowana sztuczna inteligencja. To była, jest totalna porażka. Pamiętam na pececie, nie wiem jak będzie na Nintendo, gdzie tą gierkę mam tutaj teraz e, włożoną. Nie wiem jak będzie na Nintendo, ale na pececie naprawdę wygrana sprowadzała się do tego, żeby stać w miejscu, podskakiwać do góry z kopniakiem i robot przeciwnik, który podchodził, po prostu dostawał szlagi za każdym razem i, i tak się przechodziło gierkę całą. Był dostępny tryb na dwóch graczy. Wtedy, jeżeli mieliśmy z kimś pograć, z kim pograć, to były dostępne pozostałe roboty, ale to było tak samo jak z Cyborgiem. Ten sam wachlarz ciosów, jeden albo dwa jakieś marne specjale i, i to wszystko. Także gra ledwo się pojawiła, zebrała fatalne recenzje, mega, mega fatalne. Każdy, kto w nią zagrał, mówił, że to jest po prostu gówno, te Rise of the Robots poza, poza grafiką. No i ten tytuł błyskawicznie no, gdzieś tam zniknął z, z ust i, i, i zniknął w, w dziejach gier, gier takich bijatyk mordobić i wcale się nie dziwię. Jak to w jednym filmiku anglojęzycznym, który oglądałem na, na YouTubie, jeden gościu skomentował tą grę, że Osoby, które tworzyły tę gierkę, całą swoją uwagę, całą pracę, całe wytężenie swoich umiejętności skupili na grafice i zapomnieli totalnie o wszystkim innym. Dlatego wyszedł taki, taki gniot. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać na Super Nintendo, bo odpaliłem tylko tą, tą grę po, po zakupie, czy się włącza i, i nie grałem w nią kompletnie, także zobaczymy. No i, i, i sami, sami ocenicie, ja ocenię, czy, czy jest też taka do dupy, jak była, jak była na pececie. No to co? Wkładam kartridż z powrotem, odpalamy i spróbujemy pograć w Rise of the Robots. Zapraszam. Ok, włączamy konsolkę. Dziś, jak widzicie, jestem gościnnie w pokoju syna, bo niestety takie hałasy są tam na górze, że w mojej sypialni nie, nie da się, <laughs> nie da się nic zrobić. Ok. Tutaj może przeskoczymy te napisy, chociaż nie, poczekamy chwilkę, może jakieś wskoczy demko czy coś, bo nie wiem, jak to na Nintendo wygląda. Acclaim, czyli wydawca, który, który Mortala puścił. Ale, ale grę stworzyło Time Warner. Tutaj pamiętam, o właśnie, to, to pamiętam z peceta, czołówka, ten, ten nasz niebieski, fioletowy robot, nie, nie wiem, nie znam się na kolorach za bardzo. Na pececie wyglądał ekstra w S V G A, tutaj, tutaj raczej średnio. E, dobra, naciskamy start. I najpierw e, odpalimy tryb na dwóch graczy, bo chcę po prostu zobaczyć, jak te ciosy się wykonywało, pod którym guzikiem co było pochowane. E, I, i, i przeglądniemy sobie też robociki, które są do wyboru. Tylko jeszcze wejdziemy sobie w opcje, zobaczymy, co tam jest. Startem chyba się wchodzi. Poziom trudności damy na easy, w końcu nie grałem w to dwadzieścia lat. Rundę nastawimy na sześćdziesiąt sekund, może być. Czy filmiki włączamy? Włączamy. Właśnie, pamiętam, że na pececie po, po pokonaniu danego robota pojawiał się następny robot, ale przed nim była taka scenka renderowana też gdzieś w jakimś magazynie, ten robot wchodził i, i wyglądało to, to mega. Super ciosy włączamy. Bounce? Rundy? Nie wiem, nie wiem, co jest bounce. Może rundy. Ok, puszczamy na, na dwóch graczy. Teraz, o, teraz w tym okienku będziemy drugim padem wybierać e, przeciwnika, czyli mamy takiego jakiegoś wielkiego, coś jak w Robocopie były te, te robociki. Tutaj też taki cyborgowaty, chyba, ale chyba większy gabaretowo niż nasz. Tutaj jakiś taki cieniutki, jak jakaś modliszka, kurczę. Kolejny jakaś panienka, cyborg. Jakiś czerwony, taki wypasiony. I to by było na tyle, czyli ich było pięć. Ok, to wybierzemy tą panienkę sobie i startujemy.
Gdzieś tam szybciutko, jak wracając z pracy, znalazłem, że steruje się wszystkimi sześcioma guzikami w, w, w Nintendo, więc pewnie trzy będą do nóg, trzy będą do rąk z różną siłą. Tutaj jest przedstawienie naszego przeciwnika, jaka inteligencja, jakie, jaka szybkość i tak dalej, i tak dalej. Dobra, ale startujemy. Start. Ok, teraz dobra, mamy pierwszą lokalizację. Robot troszkę większy od nas i sobie sprawdzimy teraz, co możemy robić tym padem. Czyli tak, tutaj mamy rączkę, tu mamy też rękę, tu też i tu mamy nogi. I, i cała filozofia, skoki standardowo, ale na przykład no, podcinania już nie ma, czyli wycofujemy się, czy idziemy do przodu, czy do tyłu, no to jest, jest taka sama dupa. Teraz sobie sprawdzimy moc tych uderzeń tylko. Pyk, zabrało mu tyle. Powiedzmy zabiera na odległość jednej, jednej cyferki, tam zera na górze. Teraz to samo zrobimy drugim guzikiem. Tu zabiera mniej, to jest słabszy cios. Trochę słabszy. I jeszcze sobie sprawdzimy tym tutaj. O, tutaj zabierało dużo pod kopniakiem. O, czyli tak. Pod tymi bumperami mamy największą siłę i tutaj mamy stopniowo mniejszą. Ok, jeszcze sobie zobaczymy tego drugiego gracza. Wszystkie ciosy identyczne dla każdej postaci. Masakra. Nie, dramat. No, nie ma się co dziwić, że ta gra po prostu okazała się totalną klapą. Ciekawe, ile kasy na tym stracili. Dobra, yy, drugiego pada sobie odłożę na ziemię na razie, bo nie mam gdzie. Yy, I odpalamy, wciśniemy reset, odpalamy gierkę jeszcze raz i spróbujemy zagrać z komputerem. Tak czy siak nastawię sobie na poziom easy, ale zobaczymy, czy uda mi się wygrać tą techniką, co była na pececie. Podskok do góry z kopniakiem i tak powtarzać, powtarzać, powtarzać i, i pokona się w ten sposób komputerka. Przyspieszymy to wszystko startem. Ominiemy sobie te wszystkie wstawki. Ok. Opcje, damy sobie easy, sześćdziesiąt sekund. Tak, tak, tak. I zaczynamy. Training nie, od razu lecimy. Odprawa. Czyli tu jest jakaś wmontowana w to historyjka. Jakaś krótka animacja z opisem, ale darujemy sobie to. Pewnie musimy uratować świat, bo się roboty zbuntowały i tak dalej. Strzelam teraz oczywiście, ale pewnie coś w tych klimatach. No i mamy pierwszego przeciwnika, który nas spotka. E, co tam oni napiszą? Loader, class one. E, niska inteligencja, niski, niska siła, zdolności bojowe słabe. No ogólnie jakiś taki do dupy jest. Czyli pewnie potem te pięć kolejnych robotów będą coraz mocniejsze. O, i te wstawki, które tutaj są, na P C były na pełnym ekranie w S V G A i wyglądało to przepięknie. Zresztą sobie może któregoś dnia odpalę mojego P C-cika mini do, do retro gierek i zobaczę, przypomnę sobie to. Dobra, zaczynamy.
Najpierw sprawdzimy, czy będzie działać ta, ta technika, ale też nie, nie chcę Was zanudzać takim głupim graniem, więc, więc yy, zaraz spróbuję poatakować tego robocika. No, <laughs> to jak na razie się sprawdza, ani razu mnie gościu. No, nie, dramat, dramat, dramat. I teraz dziwne, bo przed chwilą y, używam ciągle tego samego guzika, a, a walił zarówno z buta, jak i z piąchy. Y, gdzieś w necie też wyczytałem, że jednym z bugów jest takie coś, że po przeskoczeniu na drugą stronę nie obracał się robot. Tutaj, tutaj się obraca i powiem szczerze, nie, nie pamiętam, żeby na pececie nie było takiego obrotu. Więc nie wiem, może to w jakiejś pierwszej wersji był taki, taki błąd, może coś potem poprawili, nie wiem. I już go pokonamy, jeszcze jeden ciosik. Psz. No, kopaj go. I wygraliśmy. Ledwo co, bo nam też energii ledwo co zostało. A jeżeli chodzi o wersję na Nintendo, no to na pewno P C-towi nie dorówna, bo tu takiej rozdzielczości nie było, ale no, nie, nie, nie wygląda źle. Aczkolwiek nie widać tutaj tych godzin pracy stacji graficznej i, i renderowania w trzy D Studio Max, znaczy w trzy D Studio, nie wiem czy w Max. No ale nie wiem, ta, ta gra się nie, nie może podobać. Tutaj, tutaj nic nie możemy zrobić poza głupim uderzeniem pięścią, kopnięciem nogą i z wyskoku. Tu nic się po prostu nie dzieje w tej grze. Ani jakiejś strategii, podcięcia, innego uderzenia, nic. Dramat, dramat. No i zaraz znowu wygramy. Wiadomo, poziom jest łatwy nastawiony, ale wszystko się sprowadza do głupiego naciskania nawet jednego klawisza. Nie, nie trzeba się spuszczać nad wyborem, który, czy ten mocniejszy, czy, czy słabszy. No, <laughs> dramat totalny. Masakra. Ostatnio nachyliłem się, bo nie wiem, czy podpiąłem słuchawki, teraz się kapłem, ale są podpięte. Dobra, teraz będziemy mieli jakiegoś e, nowego robota. Jeszcze z nim sobie nagram i, i będziemy kończyć, bo chciałem wam tylko pokazać największą porażkę w historii, jeżeli chodzi o, o, o mordobicie. Muszę sobie też przypomnieć, co o tej grze napisał Gulasz, czyli taki mój guru z Secret Service, e, odpowiedzialny w, w tym czasopiśmie za mordobicie właśnie. Ok, teraz gramy z takim jakimś potężniejszą wersją naszego. Jakieś takie wielkie łapy ma, widzicie na tym, na tym demku. I jeszcze raz to powtórzę, to wyglądało genialnie na pececie. Jak macie teraz okazję, pobierzcie sobie gdzieś z neta Rise of the Robots i zobaczcie, jak, jak, to, jak to się prezentowało na pececie w S V G A. W czasach, kiedy większość gierek była w trzysta dwadzieścia na dwieście, a ta była w sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt, nie? Dobra, tego jeszcze sobie rozwalimy. Tuf. Ten jakiś taki bardziej ruchliwy od razu się zrobił. Ale poskaczemy sobie parę ciosików.
No i tutaj za każdym razem się obraca. Znajdujemy się po drugiej stronie i, i robot się obraca. Nie wiem, kurde, aż z ciekawości muszę poszukać na YouTube, czy są jakieś takie filmiki, w których on stoi tyłem po, po przeskoczeniu. Ale tej mega inteligencji, o której się tak rozpisywano w materiałach reklamowych, w wstępnych recenzjach gdzieś tam, które udostępniali do, do gazet, opisując te A I, to tutaj, tutaj nie widać. To jest dramat, a nie sztuczna inteligencja. Sztuczna inteligencja już bardziej była w Mortalu, bo trzy razy pod rząd zrobiliśmy ten sam patent ze skokiem, no to już nas e, przeciwnik podcinał albo jakieś inne uderzenie na nas stosował i nie można było skakać w nieskończoność. A tutaj no, chyba nas pokona. Dobra, robimy klasyczne podejście do tematu, czyli do góry i kopnięcie. O, czas nam się skończył, ale wygraliśmy, bo mamy więcej, więcej energii nam zostało. Cyborg wins. Na pewno się cieszę, że mam tą, ten cartridge w, w kolekcji, bo jakby nie patrzeć, jakimś echem ta gra się odbiła w, w świecie gier wideo, ale nie jest to coś, co można, nie wiem, zawołać Dule czy Petersona i z nimi pograć, bo to jest dramat. No i to jest ta sztuczna inteligencja, patrzcie, patrzcie, jak gościu baty zbiera. Dramat, dramat. No i uwaga, leży. Sami, sami mi, sami ocencie i napiszcie mi w komentarzach, co myślicie o tej gierce, bo dla mnie porażka <laughs> stulecia, jeżeli chodzi o mordobicia. W podobnym okresie pojawiła się też gierka na peceta One Must Fall, też walczyły tam roboty i pamiętam ją jako, jako dużo, dużo lepszą niż, niż ta paść. Też sobie muszę przypomnieć. Ok, teraz się pojawi następny robot, który będzie chciał z nami walczyć. Zobaczymy tylko, co to będzie, ten, ta modliszka taka. Ale my już kończymy. Dzięki bardzo za obejrzenie, liczę na Wasze komentarze pod spodem. I co? Widzimy się, jeżeli chodzi o Nintendo, za dziesięć dni. Trzymajcie się.